Dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim profilu. Mamy godzinę dziewiętnastą trzydzieści, poniedziałek, a więc czas na kolejny Pro Live, czyli praktyczny rozwój osobisty na żywo na moim profilu, tradycyjnie jak co poniedziałek. Jeżeli oglądasz tę transmisję z, z odtworzenia, to na spokojnie myślę możesz sobie przewinąć o minutę, dwie, ponieważ teraz poczekam na te osoby, które chcą na żywo obejrzeć tę transmisję. Ja jeszcze tutaj tylko wkleję link do transmisji na grupy. Widzę, że przybywają pierwsze osoby. Cześć Mikołaj, witam Cię bardzo serdecznie. Ula również, witam Cię bardzo serdecznie. Dziękuję Wam, że jesteście. Już sobie odpalam transmisję na moim laptopie, którego mam obok, więc jeżeli e, będziecie widzieli, że co jakiś czas zerkam na bok, to tutaj mam po prostu laptopa i tutaj będę czytał e, Wasze komentarze i, i też mam włączoną swoją transmisję, żeby, żeby podglądać, czy wszystko jest ok. Um, więc myślę, że za chwileczkę będziemy mogli e, zacząć. Napiszcie mi proszę, czy wszystko jest ok, czy działa wszystko, czy nie ma żadnych problemów. I za chwileczkę zaczniemy, a tematem dzisiejszego live'a będzie to, jak trwale przyswajać wiedzę, na przykład gdy czytamy książki jakieś, albo gdy uczymy się materiału na studia i chcemy go nie tylko zakuć, zdać i zapomnieć, ale chcemy na dłużej, żeby ta wiedza została w naszym umyśle, w naszej głowie. I co wtedy zrobić? Ja mam taką swoją autorską metodę i chciałem się nią dzisiaj z Wami podzielić. Więc myślę, że będziemy mogli zaczynać. Jeszcze zanim to poproszę Was o lajki, serduszka, po prostu żeby ta transmisja mogła dotrzeć do jak największej ilości osób, żeby też i one mogły skorzystać z tego. I cóż, może zacznijmy. Więc od początku. Codziennie, w dzisiejszych czasach codziennie dostajemy multum różnych informacji, multum różnej wiedzy. Oczywiście można rozmawiać długo, dywagować, czy to wpływa na nas pozytywnie, czy negatywnie, raczej negatywnie, jeżeli to jest zbyt dużo ilości, bo nasz mózg jest przebodźcowany. Na to wszystko nie sprzyja naszej koncentracji. Więc dobrze jest właśnie nauczyć się przyswajać wiedzę w taki sposób skuteczny, żeby umacniać tą wiedzę, na której nam zależy, spośród całego tego gąszcza informacji, jakie uzyskujemy w ciągu, w ciągu dnia.
Generalnie jeszcze chciałbym omówić taki, bo to będzie potrzebne do tej metody. Jest taki mit popularny, że mówi się, że każdy z nas jest albo wzrokowcem, słuchowcem, albo kinestetykiem od urodzenia. To nie jest tak. To znaczy rzeczywiście może to być tak, że cześć Witold, witam Cię, witam Cię bardzo serdecznie, dziękuję Ci, że jesteś. To może być tak, że teraz ktoś jest wzrokowcem, ktoś jest słuchowcem, ale dlatego, że wyćwiczył sobie zdolność zapamiętywania informacji, na przykład za pomocą słuchu albo wzroku. Natomiast mm, to nie jest tak, że od urodzenia jesteśmy wzrokowcami, bo to może być tak, że albo w dzieciństwie ktoś nam zwrócił uwagę, że o, ty chyba jesteś wzrokowcem, albo my zaczęliśmy uczyć, przyswajać się, przyswajać informacji za pomocą wzroku, a nasz umysł, cześć Tomku, witam Cię bardzo serdecznie, dziękuję Ci, że jesteś, nasz umysł zaczyna, chce nam pomóc, więc zaczyna też być coraz lepszy, coraz lepszy w przyswajaniu informacji na przykład za pomocą wzroku. Więc z czasem ta umiejętność się u nas rozwija, ulepsza i z czasem rzeczywiście możemy coraz lepiej przyswajać tą informację za pomocą wzroku. Natomiast i jesteśmy wzrokowcami, natomiast to jest efekt naszej tak naprawdę pracy. Nie jesteśmy od urodzenia wzrokowcami, yy, słuchowcami czy kinestetykami. Więc co należy robić? Jak najlepiej, jak najlepiej uczyć się przyswajać wiedzę, mówiąc tak ogólnie, e, wykorzystując wszystkie zmysły tak naprawdę. Wszystkie, e, jak, jakie mamy do dyspozycji. E, więc mm, tak naprawdę, bo wtedy wzmacniamy, wzmacniamy ciągle te połączenia neuronalne w naszym mózgu za pomocą różnych e, sposobów. I ta moja metoda również na tym właśnie bazuje, na wykorzystywaniu różnych zmysłów. I mm, to jest tak, że gdy my cały czas wykorzystujemy te różne zmysły, to wzmacniamy połączenia neuronalne w naszym mózgu i czasem z takiej, z czasem, z takiej jednej małej, drobnej ścieżki, czyli że raz coś się nauczyliśmy, drugi raz wzmacniam, wzmacniam, zaczyna się robić chodnik, coraz szerszy ten chodnik, potem droga jednopasmowa, bo ja cały czas powtarzam te informacje w różny sposób w mózgu, to połączenie się wzmacnia i z czasem to się robi szerokopasmowa autostrada, czyli nie mamy problemu z tym, żeby przypomnieć sobie jakieś informacje, jakąś wiedzę na temat danego zagadnienia. Ale to wymaga pracy, wytrwałości. No niestety, ta moja metoda, ona jest bardzo skuteczna, ale ona wymaga wytrwałości. Coś za coś.
Więc moi drodzy, jeżeli będziecie w ogóle mieli jakieś pytania, to jak najbardziej zachęcam do tego, żeby je zadawać na bieżąco. Na czym polega ta moja metoda? To po pierwsze, na przykład dajmy na to sobie, że czytam książkę. Teraz to jest Zaczynaj od dlaczego Simona Sinka. Polecam bardzo serdecznie. I gdy ja czytam tą książkę, to już podkreślam sobie ołówkiem, mam tu podkreślone ołówkiem, różne, różne rzeczy. Podkreślam sobie takie najważniejsze, istotne, najważniejsze, najistotniejsze zdania, które po prostu mnie się podobają. Więc to po pierwsze, ale po drugie, to e, zakładam sobie zeszyt jakiś e, pusty i po prostu zaczynam wypisywać najważniejsze. Cześć Tomku, witam Cię bardzo serdecznie, dziękuję Ci, że jesteś. E, I zaczynam sobie wypisywać te najważniejsze dla mnie, najistotniejsze rzeczy, konkluzje z na przykład danego działu, danej strony. Jakie rzeczy chciałbym zapamiętać? Czyli piszę i już wykorzystuję zmysł mm, kinestetyczny, czyli ruch. No i poza tym i zapisuję, czyli już jest to powtarzanie. I zapisuję sobie te najważniejsze rzeczy. A dodatkowo, cześć Ewelina, witam Cię bardzo serdecznie. Dodatkowo zakładam sobie kartkę A cztery. Cześć Tomku, cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Dodatkowo zakładam sobie, biorę sobie kartkę i zapisuję sobie pytania do jakichś ważniejszych zagadnień. Cześć Ewelina. Cześć, cześć. Dziękuję Ci jeszcze raz, że jesteś. I zapisuję sobie ważniejsze, zapisuję sobie pytania na ważniejsze zagadnienia. Cześć Sylwia. Zapisuję sobie pytania na najważniejsze zagadnienia. Ja pamiętam, że do książki o biografii Leonardo da Vinciego zapisałem chyba około siedemdziesięciu pytań. Ona ma około sześćset stron. Różne pytania. Co, co chciałbym po prostu zapamiętać. Dlaczego? Bo później, gdy na przykład przeczytam rozdział, dwa rozdziały, wracam sobie do tych pytań i zaczynam na nie odpowiadać. I tu już inaczej angażuję mój mózg. I na przykład mówię na głos, odpowiadam sobie na głos. Cześć Filip, witam Cię bardzo serdecznie. Czyli zaczynam sobie odpowiadać na te pytania. Gdy przeczytam całą książkę i zanotuję już najważniejsze rzeczy w zeszycie, wypiszę wszystkie pytania e, jakie chcę później sobie zadawać, żeby zrobić sobie taki test. E, w teorii wszystko jest takie proste. Tak, znaczy to jest dużo roboty, dużo pracy, ale wierz mi, Ewelina, że jak się wprawisz, to jest ok, to jest bardzo skuteczna metoda. To da się to przyzwyczaić, że ok, tutaj czytam czterdzieści pięć minut, piętnaście minut sobie pytania zapiszę. Albo sobie wynotuję najważniejsze rzeczy do zeszytu. I wracając do tego testu, skończyłem czytać książkę, no to sobie zaczynam czytać wnioski, albo zaczynam sobie zadawać pytania, zadawać pytania i na nie odpowiadać. I uwaga, jak na przykład ja sobie wybieram, że ok, teraz umawiam się ze sobą, że teraz będę odpowiadał sobie na pytania wszystkie. E, ostatnio tak zrobiłem do książki Susan Cain o introwertykach. E, Ciszej proszę. Polecam, bardzo super książka. E, I ja tam miałem też chyba z osiemdziesiąt pytań i ja odpowiadałem sobie na własne pytania przeze mnie stworzone, ale jednocześnie miałem włączony dyktafon w telefonie i nagrywałem siebie, jak ja odpowiadam sobie na własne pytania. I dlaczego? To trwało, nagranie trwało bez przerwy godzinę czterdzieści minut, więc sto minut trwało łącznie. I później na przykład idę na miasto albo jadę autem, odtwarzam sobie, słucham siebie, czyli sobie słucham te najważniejsze informacje. Czyli znowuż wykorzystuję tym razem słuch. E, czytając swoje notatki w zeszycie, wykorzystuję wzrok. E, odpowiadając na pytania, mówię. E, więc widzicie, wykorzystujemy różne zmysły, różne zmysły, na różne sposoby powtarzamy tą teorię. Tu zadajemy pytania, tutaj sobie czytamy, tutaj możemy innym razem przejrzeć książkę, najważniejsze te podkreślone rzeczy poczytać, wychwycić. W różny sposób co jakiś czas i my wzmacniamy, wzmacniamy te połączenia neuronalne w mózgu, dzięki czemu wzmacniamy, przyswajamy tą wiedzę. I generalnie to jest tak, że ta metoda, ona wymaga dużo pracy, nie ukrywam, tak? Chociaż tak jak powiedziałem, to jest kwestia wprawy, jak ze wszystkim, ale ona jest naprawdę skuteczna przez to. Jest naprawdę skuteczna. I jeżeli przez, dajmy na to, nie wiem, przez rok, co tam, co tam na przykład co miesiąc będziesz sobie wracać i odpowiesz sobie na te pytania, gdzieś tam wieczorem sobie siądziesz, odpowiesz raz na trzydzieści pytań, tam raz na dziesięć pytań, różnych wyrywkowo, albo sięgniesz do tego zeszytu, zobaczysz sobie te notatki, no to też, to też sobie przyswoisz, przypomnisz tą wiedzę, no to będziesz przez dłuższy czas, długi czas pamiętać te wszystkie informacje dla Ciebie istotne. Tak samo można zrobić z materiałami ze studiów na przykład, czyli zadaję sobie, piszę sobie pytania do jakichś zagadnień, albo piszę, po prostu realnie piszę. Ja pamiętam, że do jednego z egzaminów, mój kolega do jednego z egzaminów na, na studiach stacjonarnych, to był chyba związane z fizyką. Pamiętam, że w weekend zrobił sto stron notatek, bo pamiętam, że on mówił, że jemu najlepiej się uczy, jak pisze sobie po prostu. Pisze sobie to, co ma się nauczyć. Bardzo dobrze. A że zapisał sto stron, czyli właściwie książkę. Ja mu pamiętam, powiedziałem, że słuchaj, to ty mógłbyś właściwie już wydać książkę po prostu, gdyby ci wykładowca mm, zezwolił. Tak? No ale o to chodzi. Wykorzystujmy wzrok, słuch, czyli słuchajmy później siebie z tego, co nagraliśmy, ruch, czyli piszmy i, i czytajmy. W różny sposób wykorzystujmy te własne zmysły, więc to jest ta moja metoda. Polecam Wam przetestować, przetestować, wypróbować, bo to jest najważniejsza teoria. Gram teorii, gram praktyki jest cenniejszy niż tona teorii, tak naprawdę, więc mm, po prostu praktyka, praktyka, praktyka. Gdybyście mieli jakieś pytania, to śmiało możecie teraz je napisać, zadać, jakieś wątpliwości, ewentualnie do mnie prywatnie, jak najbardziej. I za tydzień zapraszam Was już na kolejnego live'a, a za tydzień będzie, myślę, bardzo ważny temat, który ja lubię na ten temat rozmawiać, bo on jest niezwykle istotny. Przekonania. Jak pracować z przekonaniami? Sobie tutaj zapisałem temat. dwudziestego pierwszego października to będzie. Bardzo ważny temat przekonania, bo one determinują to, w jaki sposób będziemy, w jaki sposób będzie nam się funkcjonowało, czy będzie nam się lżej szło przez życie, czy będzie nam się szło trudniej przez życie. Więc troszkę inny temat od dzisiejszego, ale niezwykle ważny, więc już zapraszam Cię bardzo serdecznie na za tydzień, na godzinę dziewiętnastą trzydzieści tradycyjnie. I no cóż, widzę, że nie ma więcej pytań, więc jeszcze zachęcam do, na koniec jeszcze raz do tego, żeby zalajkować tę transmisję, żeby mogła ona dotrzeć do jak największej ilości osób. No i cóż, dziękuję Wam za obecność dzisiaj. Z uśmiechem, do zobaczenia.